Cześć, witamy ponownie w warsztacie PARKSIDE.
Hallo und willkommen zurück in der Parkside Werkstatt. In diesem D I Y bauen wir einen Parkside.
W tym odcinku D I Y budujemy leżak.
Die Tage werden länger, die Sonne brutzelt und ich muss mich
Dni są dłuższe, a słońce grzeje, a ja muszę się wreszcie opalić.
Am besten lest die Bauanleitung unten in der Beschreibung.
Najlepiej jak pobierzesz instrukcję budowy. Znajdziesz ją poniżej w opisie. Znajdziesz w niej siatki do rysowania, materiały i potrzebne narzędzia.
Zeichnung und auch Materialien und Werkzeuge. Jede Form aussuchen, die euch Achtet am besten darauf, dass es möglichst ergonomisch ist.
Oczywiście możesz wybrać dowolny kształt. Upewnij się, że jest on jak najbardziej ergonomiczny. I mały protip.
Ihr könnt die Kurven immer am besten zeichnen, indem ihr eine
Krzywe zawsze najlepiej rysuje się nakładając siatkę, na przykład zawsze dziesięciocentymetrową.
zum Beispiel immer zehn Zentimeter. Und dann macht ihr euch Punkte auf diesem Rand, die ihr nachher verbindet.
Później zrób na niej punkty, a następnie je połącz.
Somit kriegt ihr ziemlich flüssige Kurven.
Tak uzyskasz płynne linie.
Im nächsten Schritt nehmen wir uns die Stichsäge und sägen diese Form aus.
Potem weź wyrzynarkę i wytnij kształt.
Diese Form dient uns nachher als Schablone damit wir die nächste Form exakt gleich machen können.
Ten kształt posłuży nam następnie jako szablon, tak aby kolejny kształt był identyczny.
Und wie immer, denkt an eure Schutzausrüstung.
I jak zawsze, pomyśl o wyposażeniu ochronnym. Mała wskazówka.
Kleine auskratzt beim Sägen, kannst du auch die Kante einfach abkleben.
Jeśli deska strzępi się podczas piłowania, możesz po prostu obkleić krawędź taśmą klejącą.
Okay, wir haben jetzt die Schablone feinmöglich ausgesägt.
Okej, wycięliśmy już precyzyjnie szablon. To, co teraz musimy zrobić, to doszlifować, bo nieważne jak dobrze piłujesz, zawsze zostaną jakieś nierówne krawędzie.
Jetzt noch nachfräsen. Egal wie gut ihr sägt, es bleiben immer ein paar Dafür nehmen wir jetzt die Schleifenhalter und versuchen möglichst
W tym celu weźmiemy szlifierkę taśmową i spróbujemy ustawić ją jak najbardziej prostopadle do powierzchni.
So, erste Wand oder unser Seitenteil ist jetzt fertig und dient uns jetzt als Schablone für Nummer zwei.
Pierwsza strona, czyli element boczny, jest już gotowa. Posłuży teraz jako szablon dla drugiej strony.
Wichtig ist, bei diesem Sägeschritt müssen wir nicht exakt an der Linie fahren.
Ważne jest to, że na tym etapie piłowania nie musimy dokładnie podążać za linią.
Wir können auch ein, zwei Millimeter fahren, fräsen
Możemy wyjechać milimetr czy dwa, ponieważ później to wyfrezujemy.
Alles ist angezeichnet.
Wszystko jest narysowane. Teraz wyrównujemy nasz szablon do z grubsza wyciętego boku.
Jetzt richten wir unsere Schablone auf unserer grob ausgesägten Seite aus.
A jest nim zawsze linia ołówka.
Zwar immer der gleiche Strich überall rangehen und dann befestigen wir die Schablone.
Mocujemy szablon.
Wir bohren jetzt Löcher für unsere Querleitrinne.
Wiercimy otwory na uchwyt poprzeczny.
Die benutzen wir aber auch gleichzeitig, um unsere Schablone an unserem grob ausgesägten Seitenteil zu befestigen.
Użyjemy go też do przymocowania naszego szablonu do z grubsza wyciętego boku.
Alright, jetzt können wir fräsen.
Teraz możemy frezować.
Wir benutzen einen Fräser mit Anlaufring.
Użyjemy frezarki z pierścieniem kopiującym.
Und der Anlaufring ist oben, das bedeutet, wir kopieren quasi unsere Schablone und nehmen nur das Material im unteren Teil weg.
Pierścień jest z góry. Oznacza to, że prawie kopiujemy nasz szablon i usuwamy tylko materiał na dole.
Deswegen haben wir vorhin einen, zwei Millimeter überstehen lassen.
Dlatego wcześniej zostawiliśmy milimetr lub dwa.
So läuft er und kopiert uns unsere Form perfekt.
Idealnie działa i kopiuje nasz kształt.
Ihr wisst auch Bescheid, immer genau fräsen.
Jak już wiesz, frezuj zawsze w przeciwnym kierunku.
Wenn ihr Anwendungshinweise haben wollt zur Fräse, schaut mal
Jeśli chcesz uzyskać wskazówki dotyczące korzystania z frezarek żłobiących, zajrzyj na Tool Talk. Po raz ostatni będziemy potrzebować frezarki żłobiącej.
Ein letztes Mal brauchen wir noch diese Jetzt fräsen wir eine Rundung in der unteren Kante unserer Liege.
Teraz frezujemy zaokrąglenie na dolnej krawędzi naszego leżaka.
Aus dem Reststück können wir dann vier Traversen noch aussägen.
Z resztek możesz wyciąć cztery poprzeczki. Narysuj je jeszcze.
Zeichnen wir das noch an. Jetzt haben wir alle unsere Zwischenteile gesägt.
Teraz wycięliśmy już wszystkie części, które później połączą obie strony.
Die verbinden nachher unsere beiden Seitenwand.
Musimy je równomiernie umieścić na bocznej stronie.
Die müssen gleichmäßig über das Seitenteil platziert werden. Wir müssen jetzt alle Teile lackieren, damit unsere Sonnenliege auch vor Witterung geschützt ist.
Teraz musimy polakierować wszystkie części, aby chronić nasz leżak przed warunkami atmosferycznymi.
Denkt daran,
Pamiętaj, gdy wałek wydaje dźwięki, to znaczy, że jest na nim wystarczająco dużo farby.
wenn die Walze strampft,
Teraz czas na listwy siedziska.
jetzt geht's an die Sitzlatten. Wir zeichnen siebenhundert Millimeter an, sägen die ab und bohren die Löcher.
Zaznaczamy siedemset milimetrów, odcinamy je i wstępnie wiercimy otwory.
Das müssen wir jetzt alle Latten machen.
Tak samo robimy ze wszystkimi listwami.
Mit dieser Schablone habe ich euch die zurückgelassen.
Z tymi szablonami to łatwe.
Die Sitzlatten haben wir lasiert.
Listwy siedziska impregnujemy.
Während die trocknen, können wir schon mal das Grundgerüst zusammenschrauben.
Podczas schnięcia możemy już zacząć łączyć szkielet.
Ich habe noch bei Dantes
W tym pomoże mi Dantes. Bardzo ważną kwestią jest to, że zanim wszystko skręcimy, musimy najpierw zaznaczyć najniższy punkt listwy siedziska.
Ein ganz wichtiger Punkt ist, bevor wir alles zusammenschrauben, müssen wir uns unseren untersten Punkt für die Sitzlatte erstmal anzeichnen.
Obie części jedna na drugiej tworzą linię.
Beide Teile übereinander, macht euch hier einen Strich. Somit gehen wir sicher, dass nachher unsere Sitzlatten gleichen Position anfangen.
W ten sposób możemy być pewni, że listwy siedziska zaczynają się w tej samej pozycji na dole.
So, jetzt geht's ans Zusammenschrauben.
Teraz możemy skręcać.
Die Striche unten dienen uns als Grundlage, da legen wir an.
Linie na dole służą jako podstawa. Od tego zaczynamy.
Zwischen jeder Latte haben wir zwölf Millimeter eingeplant.
Pomiędzy każdą listwą planujemy dwanaście milimetrów.
Die halten wir mit diesen Unterlagen.
Pomogą nam te podkładki.
Außen schön bündig gehen.
Zewnętrzna strona powinna być równa.
Oh, ist die bequem.
Wygodny. Takiego leżaka nie powinno zabraknąć w żadnym ogrodzie.
Diese Liege darf in keinem Garten fehlen. Geh es einfach an.
Zrób go.
Du packst es.
Dasz radę.